Panama i kluczowy kanał łączący Ocean Atlantycki i Ocean Spokojny.
Przez prawie sto lat Stany Zjednoczone kontrolowały tysiąc pięćset kilometrów kwadratowych Panamy.
Każdego roku przez Kanał Panamski przepływa czternaście tysięcy statków, aż do momentu, gdy susza doprowadziła go na skraj upadku. Teraz, zaledwie kilkaset mil na północ, Meksyk buduje coś niezwykłego – lądowy most ze stali i betonu, który może na zawsze zmienić mapę światowego handlu. Zapomniane marzenie. Na długo przed tym, zanim Kanał Panamski stał się skrótem świata, tuż na północ od niego narodziła się inna wizja. Śmiałe marzenie zrodzone w sercu Meksyku. Na początku dwudziestego wieku prezydent Porfirio Diaz spojrzał na wąską część swojego kraju. Przesmyk Tehuantepec, gdzie zaledwie dwieście kilometrów dzieliło Pacyfik od Atlantyku, i dostrzegł w tym potencjał. Nakazał zbudować linię kolejową z Coatzacoalcos do Salina Cruz, stalowy most między dwoma oceanami. Kiedy otwarto ją w tysiąc dziewięćset siódmym roku, była cudem techniki. Statki rozładowywały towary na jednym wybrzeżu, lokomotywy dudniły przez dżunglę i góry, a w ciągu jednego dnia ładunki docierały do przeciwległego morza. Przez krótką chwilę światowy handel płynął przez Meksyk. Aż w tysiąc dziewięćset czternastym roku otwarto Kanał Panamski, bezpośrednią drogę wodną, która z dnia na dzień uczyniła wielki eksperyment Diaza przestarzałym. Pociągi zamilkły. Dżungla odzyskała tory. Przez ponad sto lat to marzenie o połączeniu oceanów i uczynieniu z Meksyku skrzyżowania świata leżało pogrzebane pod rdzą i wspomnieniami. Aż do teraz. Naród się odradza. Ponad sto lat po tym, jak ostatni pociąg przejechał przez przesmyk, ciszę przerwało echo buldożerów i syk palników spawalniczych. W dwa tysiące osiemnastym roku nowo wybrany prezydent Andrés Manuel López Obrador, znany większości po prostu jako A M L O, ogłosił coś, co zaskoczyło zarówno jego zwolenników, jak i krytyków. Meksyk wskrzesi trasę Tehuantepec. Ale tym razem nie miała to być tylko kolej. Miała to być gospodarcza arteria dwudziestego pierwszego wieku, żywa linia łącząca dwa oceany, napędzana koleją, portami i przemysłem. Projekt nazwano Międzyoceanicznym Korytarzem Przesmyku Tehuantepec, czyli C I T. Na papierze wyglądał niemal mitycznie. Tysiąckilometrowy łańcuch logistyczny łączący zmodernizowane linie kolejowe, nowe parki przemysłowe i rozbudowane głębokowodne porty po obu stronach kraju. W rzeczywistości był to monumentalny hazard. W regionie, o którym stolica dawno zapomniała, wpompowano miliardy funduszy publicznych. Tam, gdzie bieda i bezrobocie trwały od pokoleń. Dla sceptyków brzmiało to jak kolejna polityczna fantazja. Dla wierzących jak szansa, by napisać historię na nowo, dokończyć to, co rozpoczął Diaz i przywrócić Meksykowi miejsce mostu między kontynentami.
Ale zapowiedź AMLO nie dotyczyła wyłącznie infrastruktury. Chodziło o tożsamość. Dla narodu od dawna definiowanego przez to, co eksportuje i co znosi, było to oświadczenie siły, że Meksyk potrafi budować, tworzyć i przewodzić na własnych zasadach. Mimo to niewielu poza granicami kraju traktowało to poważnie. Jak starzejąca się kolej i garstka portów mogłyby konkurować z potęgą kanału Panamskiego? Jeszcze nie wiedzieli, co Meksyk zamierzał wypuścić na świat. Korytarz stali i pary. Pierwsze iskry nowego korytarza pojawiły się w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy ekipy zaczęły zdzierać zardzewiałe tory pogrzebane pod dżunglą. To, co kiedyś było cichym sercem zapomnianego południa Meksyku, stało się placem budowy tętniącym silnikami i ambicją. Magazyny towarowe wyrastały tam, gdzie wcześniej rosły chwasty. Zapach oleju napędowego i gorącego metalu zastąpił ciszę. Projekt obejmował trzy główne linie kolejowe przecinające stan Veracruz, Oaxaca, Chiapas i Tabasco. Flagowa trasa, linia Coatzacoalcos-Salina Cruz o długości prawie trzystu ośmiu kilometrów, miała stać się kręgosłupem korytarza, przewożąc kontenery z jednego oceanu na drugi w mniej niż sześć godzin. Linie równoległe sięgały głębiej w głąb kraju, łącząc przemysłowe centra i integrując się z Tren Maya oraz krajową siecią kolejową. Ale postęp nie następował w ciszy. W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rząd wysłał meksykańską marynarkę wojenną, by przejęła sporny odcinek kolei należący do prywatnej firmy. Posunięcie to zszokowało inwestorów i trafiło na pierwsze strony gazet na całym świecie. Urzędnicy nazwali je strategicznym bezpieczeństwem narodowym. Krytycy – autorytaryzmem. A jednak budowa trwała dalej, szybciej, głośniej, nie do zatrzymania. Na obu wybrzeżach przemiana była jeszcze bardziej dramatyczna. W Salina Cruz dźwigi górowały nad nowymi terminalami, a inżynierowie pogłębiali port do ponad dwudziestu metrów, by mógł przyjmować największe kontenerowce świata. Po stronie Zatoki Meksykańskiej Coatzacoalcos rozrastało się o nowe centra logistyczne i rurociągi. Za każdą belką ze stali i każdym blokiem betonu stali ludzie – spawacze, kierowcy, geodeci i mieszkańcy wiosek, obserwujący, jak pociągi wracają na ziemię, które nie widziały ich od pokoleń. Dla jednych był to znak nadziei, inni obawiali się przesiedleń. Ale wszyscy czuli drżenie nadchodzącej zmiany. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przez przesmyk przejechały pierwsze pociągi testowe. Para spotkała się z morską bryzą, błysnęły flesze. Po raz pierwszy od ponad stu lat dwa oceany Meksyku połączyło nie wyobrażenie, lecz ruch. I świat zaczął to zauważać. Cień kanału.
Przez ponad stulecie Kanał Panamski pozostawał bezkonkurencyjny, cud inżynierii, który przestawił światowy handel na nowe tory. Każdego roku ponad czternaście tysięcy statków przepływało przez jego śluzy, przewożąc niemal czterysta milionów ton towarów między Atlantykiem a Pacyfikiem. Ale natura, jak się okazuje, ma okrutne poczucie ironii. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Panamę dotknęła najgorsza susza od pół wieku. Ogromne jeziora słodkowodne, które zasilały kanał, Gatun i Alajuela, zaczęły się kurczyć. Bez wystarczającej ilości wody, by podnosić statki w śluzach, władze kanału zostały zmuszone ograniczyć liczbę dziennych przepraw o niemal jedną trzecią. Potężne kontenerowce tkwiły w bezruchu przez dni, spalając paliwo i tracąc pieniądze, podczas gdy firmy żeglugowe gorączkowo szukały alternatywnych tras. Nagle plan Meksyku przestał wyglądać jak polityczny eksperyment. Zaczął przypominać dalekowzroczność. W przeciwieństwie do kanału, meksykański korytarz nie polega na opadach ani zbiornikach wodnych. To most lądowy, stalowa arteria odporna na suszę. Statek kontenerowy może rozładować ładunek w Coatzacoalcos, przewieźć go przez przesmyk koleją i załadować ponownie w Salina Cruz w mniej niż jeden dzień. Bez oczekiwania, bez poziomów wody, bez kolejek do śluz. Ale sama szybkość nie gwarantuje zwycięstwa. Kanał nadal obsługuje statki przewożące towary o wartości miliardów, wspierany przez pokolenia globalnego zaufania. Wyzwanie Meksyku polega nie tylko na tym, by zbudować, lecz by udowodnić, że potrafi przewozić ładunki równie sprawnie, bezpiecznie i przewidywalnie. Gdy susza się pogłębiała, a kolejki u wybrzeży Panamy rosły, spojrzenia zwróciły się na północ, ku krajowi, który kiedyś lekceważono jako outsidera, a który teraz budował najnowszy na świecie szlak handlowy. Czy to był moment, na który Meksyk czekał od tysiąc dziewięćset siódmego roku? Czy też historia po raz kolejny zmieni kierunek wraz z przypływem? Obietnica i cena. Dla Meksyku międzyoceaniczny korytarz to coś więcej niż szlak handlowy. To obietnica, szansa na przekształcenie jednego z najbiedniejszych regionów kraju w nowe przemysłowe serce. Rządowe prognozy mówią o pięciuset tysiącach miejsc pracy i ponad pięćdziesięciu miliardach dolarów długoterminowych inwestycji. Wzdłuż trasy planowane są huty stali, centra montażowe i parki logistyczne, tworzące łańcuch ośrodków rozwoju mających wyrwać całe społeczności z biedy. W miasteczkach Oaxaca i Veracruz optymizm rozbrzmiewa obok odgłosów budowy. Kawiarnie, które dawniej obsługiwały tylko miejscowych, teraz przyjmują inżynierów i geodetów z całego świata. Rodziny, które kiedyś patrzyły, jak ich dzieci wyjeżdżają do północnych fabryk, zaczynają wyobrażać sobie przyszłość bliżej domu. Ale postęp ma swoją cenę.
Organizacje ekologiczne ostrzegają, że przemysłowa ekspansja projektu może zagrozić delikatnym ekosystemom, w których żyją setki endemicznych gatunków. Społeczności rdzennych ludów, zwłaszcza Zapoteków i Mixe, wyrażają obawy przed utratą ziem przodków na rzecz placów budowy i prywatnych inwestorów. Krytycy twierdzą, że rządowe podejście rozwój za wszelką cenę grozi powtórzeniem tych samych błędów dwudziestego wieku. Pozostaje też kwestia geopolityki. W miarę jak globalne łańcuchy dostaw odwracają się od Azji, zjawisko nearshoringu sprawia, że Meksyk staje się coraz cenniejszy dla Stanów Zjednoczonych. Waszyngton po cichu wspiera projekt, postrzegając go jako strategiczną alternatywę dla kanału Panamskiego i rosnących wpływów Chin w Ameryce Łacińskiej. Ale ta sama bliskość potęgi niesie ryzyko. Zależność, konkurencję i napięcie związane z oczekiwaniami. Każdy most zbudowany między oceanami ma swoje niewidzialne opłaty. Pytanie, które teraz wisi nad Meksykiem, nie brzmi już tylko, czy korytarz zadziała, ale czy zadziała dla wszystkich. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pierwszy pociąg przejechał przez przesmyk. Stal na pradawnej ziemi, echo stulecia marzeń. Niezależnie od tego, czy ten korytarz stanie się światową arterią, czy kolejnym zapomnianym reliktem, jedno pozostaje pewne. Meksyk odważył się znów budować i świat patrzy.